Dobra, klikam nagrywanie, siema. Lecimy na live'ie, dlatego są wszystkie tutaj pieniądze pokazane, ale to dobrze, że są pieniądze pokazane. Lecimy z openingiem ludziska. I nie będę, nie no.
Zrobił to salto?
Dobra. <laughs>
No nie, no wysłał to.
Wysłałem ten plik, co robię salto, bo co, mam w pokoju na krześle salto zrobić.
O, otwiera, dobra, otwiera.
Otwieram. Wszystko się nagrywa?
A, okno.
Dobrze, nagrywa się, nagrywa się. Pamiętajcie, 7 koła pieniędzy mam, zobaczymy, ile będę miał po. Lecimy. Ale zobaczymy, czy jakiś skinek wejdzie. Ale będzie bloków do breedowania.
Z tego mało leci. O, już tak myślę, że z 4.
Jak biednie, ale biednie, o kurde. Otwieraj to. Nie po to same linki.
Dobra. Jest wszystko. Dobra, sorry czat, sorry. Dobra, sorry, chciałem, nieważne co się dzieje.
Otwieraj!
Otwieramy. Hajs. Nice. Wszystko jest dobre na razie, mamy tego tyle. Ten odcinek będzie trwał długo, lecimy.
A jestem ciekawy, czy wbijesz jakiś blok na 10 level.
A to też ciekawe, ciekawe, jeśli będzie mnie stać, nie? Otwieramy, dostajemy bloki. Otwieraj skrzynki w CS-ie.
Ja cię będzie stać.
Jestem biedakiem. To można dostać za darmo. W skrzynki w CS-ie tak średnio bym powiedział, z tymi kluczami za darmo, więc wiesz, Patryk. Brak pieniędzy <laughs> na kamerkę. To już muszę dodać 12 zł do celu. To ja...
Musi więcej to otworzę.
Okej, lecimy. Kurde, nie doliczyło się 12 zł.
Ale to nie możesz wypłacić tych pieniędzy i wydać na CS-a?
Właśnie.
Nie no, byku. <laughs> To już mój hajs, ja nie chcę wydawać na CS-a.
Ej, powiedzcie mi, jak będzie jakiś drop, bo... Ej, OZZOKI, mów przez Discorda, bo...
Nie będę mówił przez
Mam echo przez to, że
Czemu
Discorda, stary.
się...
to w ogóle skiny nie lecą?
No z Silvera to rzadko leci drop, ale z tego to musi coś dropnąć. No musi dropnąć skinek. O! Który to był?
To mi ostatnio dropnęli dwa skiny.
Nie wiem.
O, dobra, dobra.
Się dropią, bo ich nie
Uwaga, to jest najbardziej celebrowany blok.
6, 9.
To it's have to be good. It's have to be. Proszę. Takie seksowne te bloki.
No, normalnie ta.
Nie, po prostu dostaniesz z tego najgorszą rzecz, jaka istnieje.
Dobra, jakiś gówno. <laughs> Lecimy dalej, nie było tego.
Beczkę dostałeś.
Dobra.
6-6.
Dobra, jak będzie 60 bloków, to sprawdzam stan.
Boże, jakie gówno.
To sprawdzam stan tutaj. Dobra, bloki.
Szkoda mi się, nie? O, takie szkoda fest.
Wszystko zrobione, nie stary, to nie jest mi. To ja mam i tak dużo skinów do tej gry. Mam dużo mniejszą szansę na dropnięcie. Nikt nie pisze nic na czacie, wszyscy oglądają uważnie. Co dropnie OZZOKI?
Ale gościu, wiesz, ile ty to zbierałeś? Przecież mnie kusi zawsze jeden korzystać.
Wiesz, że jestem biznesmenem, I know how to make content, stary. Wbiłem 50 subskrypcji w półtorej tygodnia, zarobiłem dużo pieniędzy. Masakra, masakra. Ale ja wiedziałem, żeby tego nie otwierać. Ale mało hajsu dropi, szkoda.
Kupiłeś 10 zł?
No, gdzieś 8. Bo dość duża prowizja jest cięta, ale jeśli chciałbym bez prowizji ciąć, to bym musiał miesięcznie płacić stówkę.
Dużo pieniędzy. No tam. To musisz płacić.
No, miesięcznie. Więc to jest tylko dla ludzi, którzy nie płacą miesięcznie. Kurde, do tego celu nie mam jak dodać 12 zł.
coś, no.
Jeju, czemu ta stronka się spieprzyła? Ale zapamiętam z tą 12, dobra. To po prostu zliczę później wszystkie donaty.
Ej, jak my z Sewkiem raz koledze wysłaliśmy 12 zł, to pierdział do mikrofonu.
Ej, a to nie...
Dobra, ale dupa trochę z tych dropów.
Ej, OZZOKI, a to nie powinno ci dodać samo do licznika?
Powinno, ale się ta strona z donatami wywaliła. W ogóle za te subskrypcje, stary, to powinien być dźwięk, że o, byczku, byczku, dzięki za suba. Powinna być animacja tego pudziana i tego gościa. W ogóle powinno być, stary, wszystko.
Ja słyszałem kasa kasa jedynie i tyle.
No kasa, bo wtedy to działało, a teraz to już wszystko pięknie postawiłem. Ładną obróbkę zrobiłem, ja to wszystko 2 dni zrobiłem i to coś się psuje.
A wiesz, OZZOKI, że oni ciebie okradli na pieniądze? Bo z tych 12 zł będziesz miał chyba z 9.
No. Dobra, lecimy. <clears throat> Ostatnie bloki. O! Nareszcie!
Jak będzie coś lecieć, to mi powiedz.
Nareszcie! Drop, dobry dropik.
Oglądam streama.
Dobry dropik.
<laughs> +1.
Hamzat Eliza. Najlepszy skin do Elizy. Najdroższy skin do Elizy.
O, dostałeś skina do Elizy.
Dobrze jest. Jest git.
Wolę techno.
Ale masno.
Dla mnie jest lepsza.
Ale masno.
Ej, OZZOKI, mów przez Discorda.
Sztos. Nie będę mówił przez Discorda. Ale koks.
Mów.
Lecimy, dzięki. Ach. Nice.
Mów przez Discorda.
Szkoda, że to post...
Ej, mów przez Discorda, bo ja oglądam ciebie, tylko nie chcę mieć echo.
Dobra, i tak dobrze.
Bo ja sam
Ja też.
To mnie wycisz na Discordzie, jak mówię czasem na Discordzie, to mnie po prostu wyciszcie.
siebie...
Dobra.
Nie.
3, 2,
Ale my sami siebie słyszymy, rozumiesz?
1.
Gada, Oskar Sero mów w tym, na Discordzie.
Nie będziemy...
Nie.
To ciebie nie będziemy oglądać.
Dobra. Gold Bonuty Block.
O, kaczki.
Jak w skali od 1 do 10, jak myślicie, jaki będzie drop z Gold Bonuty Bloków? Napiszcie na czacie, jak myślicie, jaki będzie drop z Bonuty Bloków Gold.
Zależy kto otwiera, jak ty to słabe. Bo wątpię, żeby ci coś zrobił.
Oh my god, byczki, ale mamy hajsu. Oszczędziłem pieniędzy.
Najwięcej myślę, że to dropnie.
Dobra.
Otwieraj kisty, a nie patrz na skiny.
Dobra, nikt nie pisze nic na czacie. Dobra, lecimy.
Klikasz?
Shit.
Co ci zrobiło?
Okej, to fajne mi dropy teraz. Okej. Okay. Dobra, otwieramy diamond bloki.
I see very good items.
O kurde, ej, nice, z tego się cieszę, bo mainuję Wandera, więc git. O, no to trzeci skin do koga, ale zawsze skinek, więc sztos.
O, dostaję skina.
Goldzik, nice. What the ej, będę miał naprawdę wysoki poziom tej Tesli. Więc git. Nice, nice. Proszę, jakiś skin do Roli lub Genie.
Tesla wbija. On sama Tesla dostaje, co ty?
Nice, pieniądze.
Wool mine.
Ale mnie to zawsze jeszcze Diamond Bounty Block 80 hajsu.
Dobra. No bo coś się popsuło, Zuza. Coś mi program nie działa i nie mogę tego tak dodać. Ręcznie. No i dobra. Nice. I tak wyszło git. Skiny do Hoga. Mam tak. Kamobota. Tego nie mam, golden, ale mam Soldier Koga. Dropnął mi właśnie. Cieszę się, bo dość drogi skin. No i mam najlepszego skina do Goga. Ale chyba będę teraz grał trochę Solderem, ale i tak mało gram Hogiem. Cieszę się też z Elizy, naprawdę. Cieszę się z Elizy. Bardzo dobry skinek. Fajnie. Cieszę się. Karlica. <laughs> Dobra. To co do odcinka. To by było na tyle. OZZOKI się żegna. Pajso już w ogóle spocony cały, startował. Siema. Elo.